Po prostu możliwość wglądu do, do kalkulacji i do wysokości. Punkt dwa, podpunkt, paragraf dwa, punkt D. Udało się odzyskać siedemset tysięcy złotych zaległych opłat. I co myśmy zrobili z tymi opłatami? trzysta pięćdziesiąt tysięcy od razu za zgodą siedzą tu radni, na moją prośbę przeznaczyliśmy na przebudowę drogi, panie prezydencie, tego obowiązku, który był wpisany w porozumienie. Porozumienie główne realizujące naszą współpracę. I pan opowiada, że gmina nie chce z wami współpracować. Ludzie, podstawą funkcjonowania naszej czy tej współpracy między są właśnie zawarte porozumienia, które żeście wypowiedzieli. Jest wolna amerykanka i jest taki, jak tutaj państwo słyszycie, to...
Pana w błąd nie wprowadza. I myśli pan, że tutaj proszę, tyle mieszkańców, my jesteśmy ze wsi, ale ludzie są wykształceni. Mówi pan o oczyszczalni. Ja na temat oczyszczalni powiem jedno. Ja, my nie mamy do nich pretensji, bo nawet się mnie, osobiście jak ja mam, ja się dobrze współpracuję z wysypiskiem. Jesteśmy zadowoleni, że odbierają odpady taniej i naprawdę jesteśmy zadowoleni z tego. Ale panie prezydencie, jeżeli pan nam tak mówi, że ile to wy za autobusy dopłacacie. Panie prezydencie, proszę tylko do Tarna przyjść, do Tesco. Ile autobusów, waszych autobusów wozi powietrze. Powietrze wozi, bo ja, ja nie jeżdżę autobusem, jak pan mnie kiedyś powiedział, że mogę sobie pieszo chodzić. Pan przypomina sobie? To był, jak pan był prezesem. No. I też chodzę pieszo, bo uważam, że dla mnie to jest zdrowie.
Posłuchajcie Państwo, jeżeli y, liczy nam się podatki, które spływają za, za gówna wszystkich, nie tylko nasze, ale i miasta. Jak długo nam miasto będzie dyktować, jeżeli za dużo płacą podatków, zabierać te gówna do siebie. Zobaczymy, ile będziecie wtedy płacić kar. Zabierajcie wysypisko, zabierajcie oczyszczalnię, będzie święty spokój. My sobie komunikację załatwimy. Ale jest jeszcze jedna sprawa. My byśmy już dawno zaproponowali wójtowi, żeby innych przewoźników zainstalował na gminie. Ale pozwolenie musi dać miasto, a miasto nie da, bo to nie w ich interesie.
Pan prezydent, tak.
I proszę Państwa, nie pozwólmy się wariować dłużej, szantażować, żeby nam tu dyk- dyktować warunki. Nie, my jesteśmy albo partnerami, albo, albo dziadami.
Albo dziadami.
No słuchajcie, niech oni nas nie traktują jako gorszy gatunek ludzi, bo tak nie może być.
To, jest, to jeszcze raz ja.
Dziękuję bardzo.